Oh yeah, oh boy, this shit banging.
Weszłem na szczyt, aha, ona patrzy, okej, patrzy we mnie, aha, patrzy na rękę. Ten nowy jest i na innych parę słów. Ona bardzo dobrze wie, co ją dzisiaj zwali z nóg. Wchodzę jak kot i pies, ona leży na podłodze. Nie zna się na jodze, więc bardzo ją boli nosek. I bardzo boleć wszystko będzie, bo jest listonoszem ktoś, kto się nie powinien nazywać już listonoszem. Doręczył mi pakiet, D P D to ziomal. Towary są znane, biorę na paczkomat. Nie chcemy mniej, dawaj nam całe peso. Jedyne co nas czeka to piekło. Jak wywaliło projekt, to od nowa go nawinę. Gdybym zapisywał teksty, to by było trochę szybciej. A że ja nie zapisuję, no to będzie trochę wolniej. A następnym razem to ja zajebię się prędzej kołkiem. I weszłem na szczyt, aha, ona patrzy, okej, patrzy we mnie, aha, patrzy na rękę. Ten nowy jest i na innych parę słów. Ona bardzo dobrze wie, co ją dzisiaj zwali z nóg. Wchodzę jak kot i pies, ona leży na podłodze. Nie zna się na jodze, więc bardzo ją boli nosek. Bardzo boleć wszystko będzie, bo jest listonoszem ktoś, kto się nie powinien nazywać już listonoszem.
I be flexing on this bitch all the time, all the time. Ona chciała ze mną być, nie ma szans, nie ma szans. Ona chciała liczyć kwit, liczyć szmal, ale nie mam na to czasu, no bo gram. W sumie jebać to, wchodzę jak jebany szef, wchodzę tak jak boss. Kiedyś kupię sobie chain, kupię nowy watch. Taki wielki pozazdrości mi go listonosz. Nawet listonosz, oh.
Weszłem na szczyt, aha, ona patrzy, okej, patrzy we mnie, aha, patrzy na rękę. Ten nowy jest i na innych parę słów. Ona bardzo dobrze wie, co ją dzisiaj zwali z nóg. Wchodzę jak kot i pies, ona leży na podłodze. Nie zna się na jodze, więc bardzo ją boli nosek. Bardzo boleć wszystko będzie, bo jest listonoszem ktoś, kto się nie powinien nazywać już listonoszem.
Chciałem tylko dłoń, ona dała całą głowę. I się zmyły cudze rzęsy, chociaż były doklejone. A myśli tak jak pojeb, miejsce w piekle zamówione. Ona była używana, a ja lubię to co nowe. Tak jak kot i pies, między sobą mamy wojnę ciągle. Chciała mnie oszukać, ale na takie to ja mam sondę. I kto tu w dole ciągnie, to twoja laska. Ja założę jej obrożę, a nie będę suki głaskać.
Weszłem na szczyt, aha, ona patrzy, okej, patrzy we mnie, aha, patrzy na rękę. Ten nowy jest i na innych parę słów. Ona bardzo dobrze wie, co ją dzisiaj zwali z nóg. Wchodzę jak kot i pies, ona leży na podłodze. Nie zna się na jodze, więc bardzo ją boli nosek. Bardzo boleć wszystko będzie, bo jest listonoszem ktoś, kto się nie powinien nazywać już listonoszem.
Oh boy, you went dumb on this one.